Witam wszystkich bardzo serdecznie w tym krótkim filmiku. Mamy tutaj stawy w Zebrzydowicach i w Pielgrzymowicach. Zbliża się wiosna, mamy rok 2025 oczywiście i niebawem będą kolejne filmy, ale ten rejon dokładnie przeczeszemy, bo warto. Także możemy powiedzieć, że to jest pewnego rodzaju zapowiedź dłuższego filmu. No i powolutku zbliżamy się do końca, także dziękuję wszystkim za obejrzenie filmiku i zapraszam na kolejne.